Halo, panie, czekaj! Jeszcze jedno pytanie! Złapać go! Takie pytanko do Dobrodzieja. Czy słyszał Dobrodziej o tym, że Rzeszów ma się stać miastem neutralnym dla klimatu do końca dwa tysiące trzydziestego roku?
Nie, pierwszy raz słyszę, oczywiście. Pierwszy raz.
Nie, nie słyszałam.
Nie słyszeliśmy.
Nie, nie słyszałam.
Nie, nie, nie.
Nie, nic nie słyszałem.
Nie słyszałam o tym. Nie, nie słyszałam.
Nie, pierwszy słyszę.
Nie słyszałem.
Byłoby cudownie, ale nie słyszeliśmy. Znaczy wiemy, że Kraków już no właśnie zadziałał w tym kierunku. No i tak pozostałe miasta, no liczyliśmy, że się to szybko stanie.
Rzeszów dołączył, także jesteśmy.
To, to bardzo fajnie.
Nie wiem, co to znaczy, ale słyszałem.
Jak widzieliście, mieszkańcy nie za bardzo wiedzą o tym, że Rzeszów ma być neutralny klimatycznie. Kto to może wiedzieć?
Pan prezydent. Chodźmy.
Chodźmy go przepytać.
Dzień dobry, panie prezydencie. Bardzo dziękujemy za znaleziony czas dla nas.
Dzień dobry.
Robiliśmy ostatnio sondę wśród mieszkańców i pytaliśmy między innymi o tą akcję, gdzie Rzeszów chce zostać neutralnym klimatycznie do roku dwa tysiące trzydziestego. Niewielu mieszkańców w ogóle wiedziało o tej akcji, dlatego też my jako Fundacja Pozytywni C O dwa chcemy trochę bardziej nagłośnić tą akcję i mamy kilka pytań.
To bardzo dobrze, że chcecie nam w tym procesie pomóc, bo rzeczywiście to jest swego rodzaju nowość dla mieszkańców, a zwłaszcza teraz, kiedy są tyle problemów dookoła, kryzysów, to zapewne nieco mniej zwracają akurat na ten aspekt, ale mam mimo wszystko wrażenie, że coraz bardziej przebija się do świadomości ludzkiej, no i z Waszą pomocą, także tych, którzy w to głęboko wierzą, także i nam, administracji, urzędnikom, prezydentowi, łatwiej będzie z mieszkańcami ten temat dialog prowadzić, także z przyjemnością do rozmowy usiadłem i mam nadzieję, że to także pomoże nam dotrzeć do ludzi.
Świetnie, dziękujemy bardzo. Proszę nam powiedzieć, co to jest, co to za, co to za inicjatywa i skąd w ogóle pomysł na taką inicjatywę?
Żeby tak sięgnąć daleko do korzeni, to tak naprawdę inicjatywa narododziła się w głowach i wśród decydentów Komisji Europejskiej, która, jak myślę, także panowie doskonale wiecie, na tą perspektywę finansową unijną, która ma za chwilę ruszyć także w Polsce, nakreśliła bardzo ambitny plan czynienia Europy neutralnej klimatycznie, bardziej zielonej, bardziej właśnie nadającej się do życia, krótko mówiąc. I w ramach tego swojego programu Komisja uznała, że same działania z góry, z centrali, z komisji, z rządów to nie wszystko. Trzeba tego typu działania właśnie animować w lokalnych społecznościach i zaangażować na przykład miasta.
I ogłosiła nabór, konkurs dla tych wszystkich miast, które chcą być ambitne i wejść także w tą ambitną realizację tej zielonej agendy, bo wszyscy i tak w większości wkrótce będziemy żyć w miastach i w tych miastach musi dać się żyć między innymi. No i cóż, Rzeszów y, także do tej akcji przystąpił, a komisja uznała, że w tej ciężkiej, niełatwej drodze do, do czynienia naszych miast lepszymi do życia wybierze sto najważniejszych, najbardziej ambitnych miast w ramach Europy, które będą awangardą tego procesu, które deklarują się, że będą chciały zrobić jeszcze więcej niż przeciętna w, tej, w, tej, w tym dążeniu do neutralności klimatycznej, o czym pewnie za chwilkę nieco powiemy. Ale tak naprawdę idea tego wszystkiego rodziła się wcześniej, parę lat temu, w takich ambitnych miastach jak Kopenhaga chociażby, która była jednym z pierwszych miast, która zadeklarowała, że to było gdzieś lat pewnie ze dwanaście temu, deklarowała, że już w dwa tysiące dwudziestym będzie chciała na przykład zmniejszyć emisję dwutlenku węgla w tym wszystkim, co produkuje i robi, i stać się neutralna emisyjnie, neutralna klimatycznie. Nie jest to łatwy proces, ale właśnie należała do takich awangard. I ja już wtedy, obserwując, co się dzieje w Kopenhadze, w kilku takich awangardowych miastach, miałem nadzieję na to, że kiedyś my dołączymy jeszcze jako Rzeszów. Pojawił się program komisyjny, uznałem, zbierając całą administrację miejską, to jest nasza misja, musimy spróbować, no i udało się. Jesteśmy wśród stu miast europejskich, pięciu tylko polskich, wśród których są najważniejsze, największe cztery polskie miasta.
Chyba możemy być dumni, prawda?
Warszawa, tak, zdecydowanie, bowiem oprócz właśnie tych pierwszych czterech największych miast jak Warszawa, Wrocław, Kraków czy Łódź, jest jeszcze Rzeszów w tej piątce. No i to jest dla nas po pierwsze wyróżnienie, po drugie bardzo duża taka motywacja do działania.
Świetnie. A co, co, co to w ogóle znaczy być neutralnym klimatycznie?
No właśnie, to nie jest takie dzisiaj łatwe, żeby to dokładnie wytłumaczyć, ale może najprościej można uczynić to w ten sposób. Chodzi o to, żeby w naszym mieście te wszystkie elementy, które wiążą się z życiem w mieście, od transportu poprzez y, chociażby te wszystkie związane rzeczy z rekreacją, życiem w wolnym czasie, aż po takie kwestie społeczne, y, w tym wszystkim, co się dzieje w mieście, działać tak, żeby ta nasza ingerencja w klimat, w środowisko nie powodowała degradacji tego środowiska w różnych jego wymiarach. Na przykład jeśli chodzi o chociażby tą wspomnianą emisję C O dwa, tak? Żeby jednak w mieście docelowo to, co wyprodukujemy tego, tego dwutlenku węgla, jednak innymi działaniami spróbować uczynić to tak, żeby ten dwutlenek węgla albo poprzez zieleń, albo przez jakieś technologiczne rozwiązania był na terenie tego miasta na tyle pochłonięty, żeby ten bilans był na zero, przynajmniej na zero, tak? Albo wyprodukować przy pomocy różnych rozwiązań tyle tlenu, czy tyle elementów, które powodowałyby neutralowanie, neutralizowanie tego, tego dwutlenku węgla, które, jak wszyscy wiemy, no, wpływa jednak na globalnie w skali kraju na to, na to nasze zmiany klimatyczne, czy, czy, czy już ocieplanie się klimatu. I tak trochę we wszystkich różnych aspektach. Jeśli mówimy o energii, to chodzi o to, żebyśmy jednak więcej tej energii mieli, tej tworzonej z odnawialnych źródeł, tej, która nie wpływa na emisje. A więc najlepiej, żeby za jakiś czas we wszystkich naszych miastach ta produkcja energii z, z tego, co mamy dookoła siebie, była w stu procentach. No i tak wszędzie po kolei, albo żeby zieleń w mieście na tyle dzisiaj była już rozwinięta, żeby przynajmniej każdy z nas, jak na przykład w Rzeszowie, miał dziesięć minut i to jest nasz cel, spacerkiem do tej zieleni w mieście, żeby dało się żyć, dało złapać oddech, żeby ta zieleń neutralizowała te wszystkie rzeczy, jak chociażby pyły P M w naszym powietrzu, żeby nie oddziaływały aż tak istotnie na nasze zdrowie i na nasze środowisko. No i wreszcie w tych wszelkich innych działaniach, można by powiedzieć także i społecznych de facto, chodziło, chodzi też o to, żeby, żeby czynić to nasze miasto bardziej atrakcyjnym do życia. Ta jakość życia powinna być, krótko mówiąc, na najwyższym poziomie. Zatem nie jest to łatwe, bardzo wielowątkowe, ale generalnie zmierza do tego, żeby w naszych miastach, w których przecież w dużej mierze większość obywateli Europy, świata, ale także i Polski żyje, żeby dało się żyć. Żeby w mieście nie było tak, że nie da się wytrzymać, że każdą wolną chwilę uciekamy spoza miasta, bo tylko tam da się złapać oddech, tylko tam da się funkcjonować, żeby to nasze miasto uczynić takimi możliwymi do życia, tak? Żeby ta jakość życia niewiele się różniła od tego, co możemy gdzieś dostrzec wyjeżdżając i aby to powietrze, którym oddychamy, było czysto, żeby ta energia była czysta, żeby emisji C O dwa nie było i nie generować jej w miastach, gdzie żyje tylu, najwięcej przecież ludności na ziemi, a mówi się, że wkrótce ma ich mieszkać osiemdziesiąt procent w miastach. Zatem po to jest to czynienie miast neutralnymi klimatycznie, żeby dało się, w skrócie mówiąc, w przyszłości w tych miastach żyć.
Mhm. Wspomniał Pan właśnie o, o mieszkańcach i jak, jak, jak to się przełoży na takie życie zwykłych mieszkańców i tak mówiąc potocznie, co oni z tego będą mieli, czy może to się wiąże z jakimiś kosztami?
Pozornie wydawać by się mogło, że mieszkańcowi może być wszystko jedno, włączając prąd, czy to jest prąd robiony z węgla gdzieś daleko od jego miasta, czy to jest prąd z, z chociażby farmy fotowoltaicznej położonej pod miastem. No bo prąd to prąd, tak? Ale jednak no, rośnie nasza świadomość i jednak wiemy, że gdzieś, jeśli byłby spalony węgiel, on i tak emituje Dwutlenek węgli do atmosfery i tak ociepla nam atmosferę. Zatem warto być nieco bardziej świadomym i warto chociażby z punktu widzenia mieszkańca zabiegać, żeby i rozliczać także prezydentów, włodarzy, że panie prezydencie, ma pan dążyć do tego, żeby jak najwięcej tego zielonego, żeby tej zielonej energii było, bo ja myślę o swoich wnukach, bo ja myślę o swoich dzieciach, żeby żyły po pierwsze w czystym powietrzu, bez tego węgla i C O dwa w powietrzu i N O X-ów i innych wszystkich rzeczy, pyłów, a z drugiej strony no, mieć nadzieję, że kolejne pokolenia będą właśnie czerpały z tego dobrego. I, i tak jak powiedziałem, pozornie wydaje się, że tylko włączamy światło, ale za tym kryje się także ta świadomość, że wszyscy, jak to ładnie dzisiaj mówimy, pożyczamy tą planetę dla nas na chwilę, ale chcemy ją oddać naszym dzieciom, żeby ona nadal była do użytku. Może to górnolotne, ale jednak każdy mieszkaniec powinien z tego coś w świadomości w głowie mieć. I włączając prąd, powinien o tym myśleć. Starając się chociażby nie wrzucać do pieca byle czego, też o tym pomyśleć. Starając się o tym, żeby chociażby w jego otoczeniu było jak najwięcej zieleni, drzew, żeby dbać o bioróżnorodność w mieście, nie robić monokultur i tak dalej, bo to wszystko przełoży się potem na jakość naszego życia. Więc o tyle powinno dotyczyć mieszkańca. A czy będzie go kosztowało? No więc trzeba na to spojrzeć tak. Jeśli będziemy żyć tak, jak żyjemy do tej pory, to już wydajemy ogromne pieniądze na leki. Pytanie jest, czy lepiej wydawać na leki i ryzykować, ryzykować zdrowiem, czy lepiej wydać już teraz i pozwolić wydać więcej samorządom, państwu i sobie samemu również na to, żeby żyć czystym powietrzem, żeby klimat i zjawiska neutralne, negatywne klimatycznie nie zagrażały naszemu bezpieczeństwu, bo potem wszyscy będziemy płacić za skutki neutralizowania powodzi, wichrów, huraganów, oczyszczania wody, czy walki w ogóle o tą wodę i tak dalej, i tak dalej. Więc pytanie o koszty jest pytaniem takim, czy lepiej zapobiegać? Owszem, wymaga to pewnej inwestycji, czy lepiej reagować już na skutki, gdzie te koszty, wydaje się, są mimo wszystko dużo większe.
Mhm. A właśnie, jak, jak możemy pomóc miastu osiągnąć ten cel? Albo czy, czy każdy może się przyłączyć do takiej akcji?
I to jest właśnie bardzo ważne, ta misja neutralności klimatycznej, bo to jest misja, to jest trochę jak misja na Marsa ludzkości, tak misja nasza ludzkości na Ziemi powinna być misją właśnie czynienia naszej planety neutralnej, klimatycznie, emisyjnie. Ta misja nie dotyczy tylko pana prezydenta, który sobie siedzi na krześle za biurkiem i mówi, teraz robimy miasto neutralne klimatycznie i urzędnikom mówi, macie mi to zrobić. Chodzi o to, że wszyscy musimy na tą misję pracować, a więc każdy obywatel także, jak powiedzieliśmy przed chwilką, z pełną świadomością, z jakiego energii, jaką energię korzysta, czy chociażby swój dom ogrzewa węglem, gazem, a może lepiej pompą ciepła z fotowoltaiką, jeśli tylko ma taką możliwość. I To dotyczy nas wszystkich, dotyczy każdego środowiska, nie tylko administracji, więc na to wpływać i zapobiegać i, i, i walczyć o to i starać się o to mogą organizacje pozarządowe, w których my się wszyscy zrzeszamy i jedni będą dbać o zieleń, inni będą dbać o czystość, jeszcze inni o powietrze. Wreszcie dotyczy to także przedsiębiorców, biznesu. Także to wszystko, co produkujemy, to wszystko, co wytwarzamy, powinno również być tworzone w oparciu o te już zielone źródła energii, nie wpływać na środowisko, nie wpływać na wyższą emisję C O dwa, nie zanieczyszczać nam powietrza, nie zanieczyszczać nam wód i tak dalej, i tak dalej. I to też jest misja dla przedsiębiorców. Za chwilkę będzie też tak, że konsument, my, właśnie my będziemy też decydować, czy kupujemy towar od tego, który to wyprodukował z czystej energii, czy tego, który nie zwrócił na to uwagi, a poddaje nam tylko towar ładnie opakowany. I chociażby w tym każdy z nas może przyczynić się do tej neutralności klimatycznej, wybierając chociażby konsumencko to, co bardziej wartościowe, to, co bardziej czyste. Każdy z nas może się do tego przyczynić, chociażby patrząc na, znów na włodarzy, oprócz przedsiębiorstw na włodarzy, czy się starają, czy idą w tym kierunku, czy będą dalej opowiadać, że węgiel w Polsce jest super na czterdzieści lat jeszcze do przodu, więc każdy z nas może mieć na to wpływ, każdy może się do tego przyczynić, segregując śmieci, wiedząc, co kupujemy, z jakich źródeł, czym ogrzewamy nasze domy, czy dbamy o zieleń wokół siebie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Chciałem zapytać także o, o prywatne instytucje. Czy, czy mogą się jakoś dołączyć do, do tej akcji i pomóc miastu osiągnąć ten cel? Mamy, my, Fundacja Pozytywni C O dwa, mamy swoje pomysły, jak na przykład zbiórka na neutralne klimatyzatory, czy tworzenie tlenowych zagajników dla mieszkańców.
Świetna sprawa. Ja muszę powiedzieć, że ściągnę od Was trochę tych pomysłów, bo to jest właśnie bardzo ważne. Wspomnieliśmy o tym przed chwilką, że także firmy będą musiały się wykazywać w wytwarzaniu swoich produktów z jednej strony tym, że podejmują działania na rzecz tej neutralności emisyjnej klimatycznej. Więc nawet jeśli coś wyprodukują, co nie zawsze do końca będzie miało zerowy ślad węglowy, to powinny część swoich dochodów przeznaczyć na takie akcje, bo to jest ta mowa o tej neutralności netto. Nawet jak coś lekko zanieczyścimy albo wyprodukujemy trochę C O dwa, to powinniśmy podjąć i sfinansować takie działania z drugiej strony, które pozwolą neutralizować, czyli gdzie indziej, w innych obszarach zmniejszać neutral-, tą emisję C O dwa, czy zmniejszać negatywny wpływ na, na klimat i na środowisko. No i taka firma, prywatny podmiot, może sfinansować taką akcję, jak przed chwilą pan dyrektor wspomniał, prawda? I im więcej takich pomysłów, więcej takich akcji, to po, po pierwsze firmy mogą wspierać takie fundacje i, i w ten sposób czynić siebie bardziej neutralnymi, ale także same mogą inspirować kolejne tego typu przedsięwzięcia. Zatem W imieniu Rzeszowa to bardzo proszę o przedstawienie pakietu takich, takich pomysłów i rozwiązań, bo ja chociażby już zaangażowałem wszystkie przedsiębiorstwa z terenu miasta, które działają w Radzie Gospodarczej przy prezydencie Rzeszowa, informując, edukując, że przedstawimy Wam pakiet rozwiązań, które możecie finansować w ramach, w ramach czynienia Waszych firm neutralnymi emisyjnie. No i potrzebuję takich pomysłów.
Może takie pomysły mm, pomogłyby nie tylko stać się neutralnym klimatycznie, ale także pozytywnym, pozytywnym klimatycznie.
I bardzo mi się to podoba w Waszej fundacji, bo właśnie o to pozytywne myślenie chodzi. Trzeba wierzyć, tak? Jest wielu dzisiaj malkontentów, którzy mówią, a neutralność klimatyczna to, to, jest, to jest trudniejsze, jak powiedziałem, niż misja na Marsa, ale my, wy, młode, młode pokolenia zwłaszcza, powinno o tym, tego wymagać. To ma być pozytywne, to nie ma być tylko neutralne, to za chwilkę ma być pozytywne, bo, bo tak sobie zepsuliśmy tą planetę naszą, że bez działań tych pozytywnych, nie tylko neutralizujących, nie jesteśmy zatrzymać tych, w stanie zatrzymać tych negatywnych zjawisk. Zatem e, ta pozytywność tak. E, I ten pozytywne myślenie zdecydowanie tak. I to nakręcanie oczekiwań, że, że można, że to się da, jest niezwykle istotne, bo jak wszyscy jako społeczeństwa będziemy tego wymagać od siebie, od decydentów, od tego życia gospodarczego wokół nas, to to się uda. Nie wiem, czy mogę zadeklarować, że Rzeszów będzie pierwszym pozytywnym klimatycznie i emisyjnie miastem na świecie, ale trzeba mieć takie ambitne zamierzenia i cele. Zatem jak kiedyś siądziemy do kolejnego wywiadu w ramach pozytywnych C O dwa i powiemy sobie, udało się najpierw w Rzeszowie, no to większej dumy nie będzie, ale, ale trzeba być ambitnym, trzeba takie cele sobie stawiać.
Bądźmy pozytywnej myśli.
Zdecydowanie pozytywne myślenie jest kluczem do wszystkiego.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, bardzo mi było miło.
My jesteśmy już po montażu naszego materiału z panem prezydentem.
Mam nadzieję, że nasz film Wam się podobał.
Zapraszamy do zrzutki tysiąc naturalnych klimatyzatorów dla Rzeszowa. Pomóżmy naszemu miastu osiągnąć cel, o którym mówił pan prezydent, a może będziemy pierwszym miastem pozytywnie klimatycznym.
Zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeżeli Wam się podobał. No i widzimy się w następnym odcinku. Siemka.
Peace. Dobra, zrobisz cięcie.
Mikołaju Pozytywni C O dwa. Mikołaj na pewno nas słyszał, prawda?
Słyszę, słyszę!